Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Alien ADVlog. W tym miejscu miał być odcinek poświęcony lubelskiemu odcinkowi Trans Euro Trail. Będzie na jego temat, ale żeby było śmieszniej, to jestem de facto tuż obok samej trasy Trans Euro Trail, która przebiega tam za mną. Natomiast jak widzicie również za mną, nie jestem tutaj motocyklem, a o tym dlaczego, to za chwilę. Na razie jednak muszę poradzić sobie z niespodziewaną przeszkodą. Zobaczcie zresztą sami. Okazuje się, że ostatnie deszcze trochę poniszczyły drogę dojazdową do działki, gdzie chcę się dostać, a ja dysponuję dzisiaj jumperem, a nie bigosem i będę musiał z tej sytuacji jakoś wybrnąć. Także, jak mówi przysłowie, słabej baletnicy przeszkadza rąbek u spódnicy. Nie pozwólmy, żeby sprzęt był naszą spódnicą. Od czego ma się te skille, nie? <laughs> Także, no co, cofamy. Patrzcie, widzieliście? Jak adventure to adventure. <laughs> Teraz zobaczcie tam, to jest właśnie ten fragment drogi, który został w ostatnich deszczach kompletnie rozmyty i jakąś ładą niwą pewnie spokojnie dałoby radę to zrobić, ale jumperem średnia impreza. Witam już z działki. Myślę, że nie widzicie jej po raz ostatni, chociaż po raz pierwszy, ale o tym na razie cicho sza. Zacznijmy od Teta, bo ten odcinek miał być właśnie o Tecie. Przejechałem nitkę północnego odcinka po lubelskim i zacząłem na przeprawie przez Bug. Witam Was z punktu, który wybrałem na taki w sumie symboliczny początek lubelskiego odcinka TET, dlatego że wcale nie jesteśmy w lubelskim, a w mazowieckim i przez chwilę będziemy tak krążyć i przeskakiwać z województwa do województwa, dlatego że nitka właśnie pędzi na skraju tych dwóch województw. Za mną widzicie Bug i przeprawę w miejscowości Zabuże, to znaczy po tej południowej stronie. Po tamtej stronie nawet nie <laughs> sprawdzałem, szczerze powiedziawszy, jak się nazywa ta miejscowość. Natomiast tędy możecie przeprawić się jadąc wschodnią ścianą Teta z północy na południe i odwrotnie. Jak widać, środek lata, prom działa, więc wszystko jest w należytym porządku.
Stamtąd pojechałem tak, jak ta nitka ciągnie się od Janowa Podlaskiego przez okolice Międzyrzeca Podlaskiego, Radzynia, dookoła Łukowa, przez miejscowość Harlejów. To tak <laughs> a propos Panameryki, nie? Powiem Wam, co znajdziecie na odcinku od Buga do Kazimierza i kawałek dalej. W głównej mierze są to polne drogi. Znajdziecie tam dość sporo piachu, więc przygotujcie się na to, jeśli pochodzicie z regionów, gdzie nie ma za dużo piaszczystych dróg i nie do końca sobie z tym radzicie. Tutaj na Lubelszczyźnie piach, piach i jeszcze raz piach. Niestety muszę przyznać, że znajdziecie tam też sporo, moim zdaniem za dużo asfaltowych przelotów i z uwagi na to, że ja jestem jednak lokalny, to wiem, jak można byłoby pojechać inaczej i wytyczyć tą drogę. I dużą ilość tych asfaltowych przelotek naprawdę dałoby się ograniczyć i pojechać fajnymi leśnymi dróżkami. Siema.
Co tam lecicie? Tam?
Sam.
Co tam lecisz?
Co? Tak.
Dokąd?
W drugą stronę. Gdzie ja jestem w ogóle, nawet nie wiem.
W drugą stronę, to znaczy?
W stronę Kazimierza i na Hrebenne.
O, no to my stamtąd lecimy.
I jak tam?
To taki nudy.
Tu też. W sensie tu jest...
My lecimy do Augustowa.
Do Augustowa lecicie.
No.
Ja zacząłem sobie nad Bugiem, nie? No to przejechałem ten odcinek.
I jak tam dalej jest? Ciekawie?
Teraz sporo asfaltu.
O.
A potem jak już to albo takie drogi, albo piach.
O.
Nie?
Za Kazimierzem było lepiej tak.
Znaczy... No bo...
Troszkę po terenie, myśmy jeszcze wzdłuż Wisły jechali, bo prom był.
No.
No to tam trochę w dupę dostaliśmy, ale tak to.
Tak?
Tylko temperatura zabija dzisiaj.
No.
Kurde, ciekawe czy się kapnie, czy że mnie nie ma.
<laughs> A skąd jedziecie?
Bo się obracamy raz na 10 km, co?
Skąd jedziesz?
Z Krakowa.
Z Krakowa. A. No właśnie, już jednego znajomego kurna stamtąd też minąłem. Rozminęliśmy się. Ja zjechałem w Janowie Podlaskim na tankowanie, a on przeleciał obok. Mieliśmy się zjechać. Właśnie też przeciwnie, nie?
A nasi kumple drogowcy są w Augustowie, to się tam spotkamy.
A, widzisz. No to wam się jeszcze chwilę zejdzie tym tetem, nie?
No.
Za dwa...
Nie, to za godzinę robimy przerwę, jutro skończymy.
Tak?
No, bez sensu do Bo my już jesteśmy od 5:30 w trasie, rano.
Od której godziny?
No.
I od Krakowa całą drogę?
No nie, to w Kielcach wpadliśmy w teta.
Przywaliliście? Mhm.
No. Więc ten, jest dobrze. Jadę go szukać.
Jedź go szukaj.
Szerokości.
Wzajemnie. No mówię ci, tutaj dalej masz dużo szutru. Ciśniemy, jestem właśnie po około jakichś 130 km teta. A teraz chwila pauzy. Jakiś taki leśny parking. Objawiła się mała usterka. Myślę, że nie powinno to zniweczyć planów. Lekko wydmuchało mi uszczelkę na kolektorze wydechowym i pierdzi mi teraz z przodu przed cylindrem. Na razie to tyle. Ja za chwilkę ruszam dalej, a może wam pokażę. A jedziemy tam. Jesteśmy teraz w miejscu, w którym już na TET byłem, czyli odcinek od Przytoczna mniej więcej do Puław. Ja tam wtedy pojechałem trochę zmodyfikowanymi rzeczami, także pozwolicie, że wyświetli wam się tutaj link. Tam sobie zobaczycie ten odcinek, jak on wygląda. On był wtedy nagrywany na jesieni, więc teraz podejrzewam, że będzie po prostu dużo bardziej sucho i piaszczyście. Natomiast ja sobie trochę zetnę i wyląduję w miejscu, gdzie tamten odcinek się kończy i pojedziemy dalej.
Źle wyjechałem. To oznacza, że to musi iść tam. Też nie, ale jest znacznie fajniej. Nie do końca dało się wyłapać, w którą stronę mam jechać, ale bardzo mi się podoba, bo na razie jestem dość rozczarowany jednak tym tetem. To znaczy, jest oczywiście znacznie więcej offroadu niż w Anglii, nie? Aczkolwiek, no nie, no spodziewałem się, że będzie jednak tego jeszcze trochę więcej, więc powoli, no tak naprawdę jest już po 19, będę musiał szukać sobie jakiegoś miejsca na nocleg. To wygląda bardzo nieciekawie na <laughs> nocleg. Znaczy, w środku takiego dzikiego lasu, tak umiarkowanie. Poszukamy czegoś ciekawszego. Tutaj widzicie, że jestem obok traku. Pytanie, czy tam jest faktycznie jakaś ścieżka, czy generalnie tędy prowadzi. No, nie dowiemy się w tym odcinku.
Muszę przyznać, że ta ścieżka wygląda na taką, którą za wiele osób to jednak nie jeździ. Ale ścieżka jako taka jest, więc... Uhu. Muszę uczciwie przyznać, że tego mi brakowało po tamtej stronie Kazimierza. I o ile nie ma tu jakiegoś bagna, ale ten las tak nie wygląda, to na razie jest zajebiście. Planowałem z tego zrobić taką relację stricte z trasy, więc nie zatrzymywałem się przy żadnych ciekawych rzeczach, które są dookoła samej trasy Trans Euro Trail. I chciałem zrobić Wam taką serię o Tecie, gdzie porozbijałbym na odcinki, powiedział, co możecie tam znaleźć, czego się spodziewać, jakie są poziomy trudności i czym dacie sobie radę. I z pewnością do tego wrócę. Natomiast dlaczego to się nie pojawia od razu już teraz? Niestety udało mi się niemożliwe i popsułem biga. Jakieś 60% teta po Lubelszczyźnie przejechane. Niestety na resztę przyjdzie nam poczekać, dlatego że Bigos postanowił rzucić palenie z jakiegoś powodu i na dziś to koniec przygody. Jutro pewnie też jej nie będzie, więc będę musiał <laughs> wreszcie zmusić mojego mechanika, żeby do niego zajrzał. No, nie sądziłem, że akurat tak będzie się kończył ten filmik, ale nic innego teraz nie wykombinuję. No właśnie, popsułem Bigosa, ale co tak naprawdę się stało? Otóż w czasie tej mojej przejażdżki przez TET wypadło to w bardzo gorącym dniu i motocykl zwyczajnie dostał spory wpierdziel. Przy okazji okazało się, że kompresja nie była już wcale najlepsza, a pierścienie w dramatycznym stanie, w związku z czym opylił większość oleju.
No i w tej chwili znajduję się na warsztacie u mojego kolegi, który będzie go reanimował i przywracał do stanu praktycznie fabrycznego. Do wymiany pójdzie tłok oczywiście z pierścieniami, będzie regenerowana głowica, gniazda zaworowe, przy okazji wszelkie rzeczy związane z maintenance. Czym to skutkuje? No tym, że już od jakiegoś czasu Bigosa nie ma i jeszcze trochę Biga na kanale nie będzie, dopóki go nie dostanę. Mam nadzieję, że uda się jeszcze w sierpniu położyć na nim swoje ręce i siąść w siodło, aczkolwiek tego nikt nie może na tę chwilę zagwarantować, więc pozostaje cierpliwie czekać. Poza tym ja wiem, że przez ostatnie tygodnie i w zasadzie miesiące byłem mało aktywny znowu. No tak, wiem, ale pora to zmienić i od tej pory będziecie widzieć mnie na tym kanale znacznie częściej. Także nie zapomnijcie subskrybować, bo nadchodzi sporo materiału. Mam nadzieję, <laughs> że wydaje mi się, że w pewien sposób muszę dokonać takiego publicznego statementu, bo inaczej to się sam nie zmotywuję do tego, żeby produkować Wam te rzeczy, bo ciągle jest coś do roboty i zawsze co innego, zawsze co innego i te materiały wychodzą i kolejne odcinki na kanale <laughs> pojawiają się stanowczo za rzadko. Także wiecie, Tet czeka, ja też czekam, natomiast na Was czekają już za chwilę dwa odcinki, więc Wy nie czekajcie i żeby ich nie przegapić, pamiętajcie, żeby kliknąć subskrypcję na tym kanale, kliknijcie też dzwoneczek i włączcie wszystkie powiadomienia, a wtedy miejmy nadzieję, że algorytm YouTube'a nie obetnie Wam tych powiadomień i będziecie wiedzieli, kiedy pojawiają się nowe materiały. Ja tymczasem się z Wami na dzisiaj żegnam i zmykam, a widzimy się już za parę dni w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!